Here.
Heju, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Que bola.
Z tej strony niepopularny,
I don't know how to shoot.
a to jest Far Cry 6. I po prostu sobie będziemy grać dalej.
You're still full of shit.
A lot more people here than I thought. Are they musicians too?
Talia collects dreamers dumb enough to pick fights with Anton's Ministry of Culture. I just make sure they aim the barrel away from the face.
Thought I was the only dropout.
Papa was a drill instructor. Family's fifth gen army until me.
What happened?
Expelled? When Papa found out I turned from his favorite daughter into a freak. His words.
Shit.
Just trans in the military, compay. I was lucky. Talia caught me trying to steal her gear, but instead of turning me in, she gave me a deck.
Libertad can help all of you here.
Libertad! When Castillo won, we led riots with Clara. And what did it get us? Clara runs off to play guerrilla, Talia gets thrown into Maria Marquesa's bullshit academy, and I have to take a big fucking debt to get her out.
From who?
Bembe, black market smuggler. Once he's paid off, Talia and I are off this fucking rock.
Let me take some debt, Paolo.
I don't do handouts.
Okay.
Why'd you leave the military?
Punch my drill instructor in the throat. I'm not a morning person.
Segunda, Bembe deals in the church.
<laughs> Nasza postać jest dobra. Jak wyleciała z wojska, przywaliła instruktorowi w krtani. Ja pitole. Dobra. O nie! O nie! Bo ja tu nie mam punktów pobadanych. W ogóle zablokowany desant. Gdzieś tutaj jest działko przeciwlotnicze. O nie! Ale tu będzie dużo rzeczy do ogarnięcia. Dobra, spróbujemy sobie tutaj desant po to, żeby się dostać do tej całej równowagi <laughs> finansowej. No cóż, lecimy sobie dalej z Far Cry'em. To jest już trzeci teren do ogarnięcia.
Danny. Talia.
So now you want to talk to me?
No, I want to see you. Meet me at the zoo by La Batidora, the ride that whips you around.
Look, if this is some kind of fucked up date.
Just get that ass over here. And don't tell Paolo. He'll drag me back to that fucking swamp.
Okej. Irytuje mnie wpierdzielenie tutaj jakiegoś transseksualisty i tak dalej. Zobaczymy, zobaczymy, jak ta postać będzie miała, bo to jest to,
Bembe's in the church. Wonder if he's asking for forgiveness.
co najbardziej irytuje. Jeśli ta postać jedyne, co będzie sobą przedstawiać, to swoją inność.
Clara, I need to help Paolo pay off a debt to some black...
To do dupy. Ale jeśli będzie faktycznie nabuzowany jakiś charakter i tak dalej, to mi jak najbardziej odpowiada.
You Bembe?
I know a sinner when I see one.
Księżulek?
What's wrong with Hola, asshole?
Try to fuck me, Dani Rojas. I sell your organs to the Yankees.
And I know if I shoot you, Paolo's debt disappears.
No. You have rules. You might kill, but you're no killer.
Mierda, you got me. So what does that make you?
I kill guerrillas. I also kill soldiers. It's just business.
Easy to pretend you're not picking sides.
My father was a guerrilla in '67. After la Revolución, he put on a crisp military uniform. 30 years later, to his surprise, a fresh new revolution with fresh new guerrillas. They thank him with a bullet to the skull, buried in the same crisp uniform. Are you ready for your uniform, Rojas?
It goes both ways.
How's that?
You were just dressed like a priest.
<laughs> I like you, Dani Rojas. We can do business.
Fucking Bembe.
Did you see the new priest? Gives me the chills.
I like him. Has a whole different energy.
Clara, I need to help Paolo pay off a debt to some black market smuggler named Bembe.
Did you see his eyes? Do whatever it takes, Danny. If Paolo was able to build that camp on the run, imagine what he could do for Libertad when he decides to fight.
Understood, Clara.
Okay, Rojas.
Dobra, dużo gadają, ja będę dużo siedział cicho.
My key from my business partners.
Where are they?
At the hotel. My associates are named Dimitri and Vasily. They're Russian and they're twins. I'll make it easy and send a picture.
You're too kind.
They say kindness is the lowest form of manipulation. This is a simple job, Rojas. Get me my key and Paolo will thank you.
I don't want Paolo's thanks. I want Paolo's debt cleared.
We all do, Rojas. Me most of all.
Right. I'll get you this key. But then you and Paolo are square. Understand?
Love you, Rojas. Bye-bye.
Okej. Mamy coś? Dobra, dwóch bliźniaków rosyjskich dupków. I jakiś klucz Bembe. <laughs> Nie wiem nawet, jak to skomentować. Typ był przebrany za księdza i jest totalnie pozbawiony jakichkolwiek zasad moralnych despotycznym dupkiem. No i robimy dla niego zadania, no. Właśnie tym stała się nasza postać. Takimi pikselami jesteśmy. Nie wiem, jak to lepiej podsumować. No cóż. Wow, ile tam jest rzeczy na tamtej małej wysepce. Siema.
Shit. Poison.
Już nie ma. Czym ty się, Dani, przejmujesz? Czym ty się, Dani, przejmujesz?
Hola, Rojas. I thought you should know that there might be some soldiers at the hotel.
Might be.
Hey, I'm just trying to help you.
You don't help people, Bembe. You use them.
I'll take that as a thank you.
Medic.
Dwóch typów.
Hostages.
Chyba wyleciał w powietrze. Ale nie wiem, czy zakładnicy przypadkiem nie oberwali w takiej sytuacji. Dobra, zrobimy benzynkę. Tu coś jest. Amunicja! A ja sobie cały czas wyrzutni rakiet nie zmieniłem. Może kiedyś zapamiętam, żeby ją sobie zmienić. Okazuje się, że ta wyrzutnia fajerwerków jest strasznie do dupy przy użyciu na konkretny cel. W sensie, im więcej teraz walczę z helikopterami, tym bardziej przeszkadza mi brak dobrego wycelowania, bo strzelam mnóstwem amunicji, ale większość z tego nie trafia.
Soldiers.
Tu jest ktoś jeszcze.
Simple job, my ass.
Gdzie? Gdzie jest ten ktoś? Na górze?
Widziałem, że tam jest ten bliźniak, tylko nie chcę do niego podchodzić. O właśnie.
Again?
Bo tu jest snajper, który by mi później zatruwał niesamowicie życie. A tak nie mam już nic za plecami.
You're no soldier.
Are you Dimitri or Vasily?
Dimitri, who the fuck are you?
Who the fuck are you?
Bembe sent me. Where's the key?
<laughs> So that's what this is about. Bembe fucked us good. First he sends military, then he sends you.
I don't work for Bembe. I'm just here for the key.
My brother has the key. The soldiers drowned him like a dog, but he didn't once beg for his life. He died in that fancy pool like a man. My Vasily.
Gracias. I'm sorry about your brother.
I'm getting out of Yara. You should too before Bembe stabs you in the back. Idiota kusok! I never should have come to this godforsaken country!
No. W sumie to bardzo mocno niepotrzebnie, żeś tu przyjeżdżał.
Bembe, you fucking hijo de puta.
Ah, so you got my key.
See, I found it on your dead Russian friend.
Now, Rojas, the key opens a safe at Villa Judia Hotel. I need the black book inside.
What's in that book?
For you? Paolo's freedom.
O. Co to za dziwna broń? Widzieliście tą dziwaczną broń? Jakieś SP-13. Czy tam 30. Ciekawe. Przedziwaczna broń. Dobra, 1,7 km. Znowu. Kumacie, że niewykorzystywanie w tej grze po prostu szybkiej podróży, desantów powietrznych i tak dalej, to przedłużyłoby tą grę dziesięciokrotnie. Tej połowa tej gry to jest przemieszczanie się z miejsca na miejsce. Więc zostaje mi tylko liczyć, że uda mi się przynajmniej przelecieć nad tą wodą. Powinno się udać bez większego problemu. Ale nigdy nic nie wiadomo. Nigdy nic nie wiadomo. Taka spokojna misja, nie? Tutaj niby nam przyłożył broń do głowy, tutaj niby tam odbijamy jakiegoś Ruska. A tak ogółem tak na luziku wszystko. Mało się dzieje.
Looks like the hotel.
A naprawdę trafiłem!
And what a surprise. The army is here.
Epic.
Bembe, I'm at the hotel.
To było co?
And so is the army. But I think you already knew that.
It's the delicious little surprises that make life worth living.
Save me your bullshit. Let me guess. You want me to take them out.
<laughs> You see? This is why I like you, Rojas. Don't kill those soldiers for me. Do it for Paolo.
Nie zabijaj tych żołnierzy dla mnie, zrób to dla Paola. Czyli po prostu zawarliśmy pakt z diabłem. Najczystszej postaci demonem. Nie mam zamiaru się w ogóle z nimi cackać.
There's an engineer.
Po prostu sprzedam kulkę każdemu, kto się pokaże. Tam jest gdzieś jeszcze.
Sneaky.
Sneaky. Sneaky bastard. Muszę oczyścić teren żołnierzy. Tam jest jeszcze jakiś. Dobra. A już myślałem wcześniej, że był koniec, a to widzicie. Tamten typ mnie troszkę zaskoczył. No i dobra, i tutaj jest jakiś sejfik. Nie, leki. To gdzie jest ten safe? Tu jest klucz.
The safe's in the restaurant.
I musiałem zebrać klucz po to dopiero, żeby pójść do restauracji i tam otworzyć jakiś safe. W którym jest jakaś książeczka, którą mam nadzieję, że nasza postać otworzy i przeczyta, co jest w środku, a nie tak po prostu da temu całemu bem. Ty! Tak nie wolno. Się przestraszyłem. Ze względu na to, że to może nie być koniec naszych miłych, ludziożernych przyjaciół.
Bembe, it's done. I got your book.
Muy bien, Rojas. I can see why Clara has so much faith in you. You are such a good little gopher.
Is that what you think I am?
Prove me wrong.
I don't have to prove anything to you. Tell me where to meet you.
I'm across the north bridge of the hotel.
Dobra, z karabinem już się biega szybciej niż z LKM. Czy LKM, lekki karabin maszynowy. Też karabin. No ale troszkę cięższy. O! A jakim to cudem zmieniłem broń? A jak się to stało się?
All this for a book?
Ale on na po prostu 90% chce nas wydymać w tym całym dealu. I my w tym momencie powinniśmy sprzedać tutaj między tych wszystkich ludzi jeden wielki, piękny granat.
Buen trabajo, Rojas. Thank you for securing my new port.
Thought you wanted the book from the safe.
Can't a man have both? Of course, Villa Judia Hotel is the real prize jewel. It's the best smuggling port on the south coast.
You just needed someone to clear out the competition.
The Russians made good money from this place. And with this book of corrupt officials in their pay, that money will now flow to me. We are done here. But you and I still have business to do, Rojas. You've paid off some of Paolo's debt, but not all. Don't worry, I have more work for you.
Czemu on żyje?
You're okay!
Nienawidzę, jak nasze postaci nie są słowne. W sensie, wiecie, tutaj jest akcja taka, że
I got some customers who are dying to get out of paradise.
powiedzieliśmy temu typowi kilkukrotnie, że to jest jedna, jedyna rzecz, jaką dla niego robimy, nie?
When the boat leaves, the boat leaves.
I koniec. I nie robimy nic więcej. Po czym gra mówi, że nie, jednak robimy. I w tym momencie moja postać powinna w cutscence zrobić dokładnie to, co ja właśnie zrobiłem. Rozwalić typa na najdrobniejsze kawałeczki, jakie istnieją.
Danny! Danny, Danny, Danny!
Tak, żeby nic z niego nie zostało.
What do you want, Bicho?
Nothing. No, that's wrong. It's definitely something. I promise. Meet me back At the camp. I got an idea. Bye!
Okej, dobra. Tamten typ jest przynajmniej śmieszny.
Paolo, just spoke to our mutual friend, Bembe.
What did that snake have to say?
He says I do this one last dirty job for him, and you walk away clean.
I'm not proud, but I do it again to get Talia and me out of Yara. Danny, I know the risk you are taking for me. I won't forget this.
Thank me if I get through this in one piece. Bembe, why is it everywhere you send me I find trouble?
Speculation is a waste of time. And time is money. Take matters into your own hands, Rojas, and fast. Rafael is there somewhere.
Muchas gracias. Vamos, oye, there is some hostages here that you need to free.
Nieprzechodzona firanka. Bo nie wiem, jak to ująć.
Something is out there.
Something is out there. Ja ci powiem nawet, co tam jest. Siema. Nic interesującego. Muszę zabezpieczyć teren i uwolnić ich. Dobra. Mam wrażenie, że zabezpieczyłem teren. Tylko ich nie uwolniłem. Los Bandidos po 5 typów naraz. Wow. Dobra, porozmawiaj z Rafaelem. To jest jakiś typ tam przy głównym budynku. Już tam pójdziemy, tylko tu jest jakaś skrzynia. Tu. Wiecie, co dzisiaj jest? Wiecie, co dzisiaj jest? Dzisiaj jest piątek. I wyszedłem sobie wcześniej z pracy. Byłem tylko 5 godzinek w pracy.
You! Come here!
Jestem szczęśliwym człowiekiem.
Gracias. Did Bembe send you?
Chociaż wy to widzicie chyba w środę.
See, you Rafael?
I got papers for you. They're in the truck nearby with Bembe's customers. You better hurry.
What about you?
I'm going back to my studio. I have more art to create.
Albo wtorek.
Bembe, I got your clients and your papers from Rafael.
Okay, Rojas. Now make sure my precious cargo gets to the port.
See, okay.
Okej. Tu będzie jakaś bryka?
Everyone good back there? Vamonos. Yeah, I'm in the truck.
Boat's waiting. Try not to damage the goods.
Goods? I got a truck full of people here.
No, Danny. That's a truck full of money. My money.
Jakim on jest potworem, to się po prostu w pale nie mieści. Dobra, jedziemy na miejsce. Mamy nic nie porozwalać. Mamy się wyrobić na czas. My tylko próbujemy wyjechać. No dobra, okej. A ja wam próbuję pomóc. Nie czepiajcie się mnie. Dajcie mi spokój. Ja tylko chcę wam pomóc. Do New Worlda sobie poprzygotowywałem dzisiaj misyjki, także New Worlda muszę tylko na chwilkę odpalić, żeby oddać sobie tą główną misję. Znaczy główne, trzy misje dla maroderów. Jedna elitarna, Mordor mi pomógł, więc byłem w stanie ją wykonać. No gdyby mi nie pomógł, no to na pewno by mi się nie udało. No ale dokumenty.
Papers. Wait a minute. Christmas trees? Do you even grow those here?
Mexicans pay crazy money for this. How you think El Presidente funded Maria's new face?
Okay. Go through.
Bembe better be here.
A nie mógłbym przypadkiem na przykład wybić tu wszystkich?
Over here.
Czyli nie. No cóż, peszek.
You do beautiful work, Rojas. I'm sure our friends here will be very appreciative. Ah, momento, amigos. This isn't your stop.
Que coño, they're not going?
Business expense.
What the fuck does that mean?
My talent is commerce, Rojas. Why don't you leave that part to me and you can focus on your talents? Run back and tell Paolo he has my permission to leave. Vaya con Dios.
Nie wydaje się wam, że typ sprzeda tych ludzi?
Paolo, good news. Bembe's off your back. That was one hell of a debt you owed.
Gracias, Dani. We keep this between us. Talia hates everything Bembe represents. I owe you one. But Talia and I are still getting off this island.
Dobra, ukończyliśmy operację Cenny Ładunek taką od początku do końca, więc fajnie, udało się coś zakończyć, udało się coś zacząć i zakończyć. Wow, bardzo rzadko to wychodzi. No ale dobra, z tej strony był Niepopularny, to jest Far Cry 6, zapraszam was bardzo serdecznie na więcej odcinków, bądź jeśli nie oglądaliście, to do zapoznania się z poprzednimi, bądź jeśli tam chcecie, to są jakieś dwa poradniki. Chociaż do tej gry poradnik... Tu jest potrzebny poradnik tylko do konkretnych celów. Ale dobra, nieważne. Dobra, bo już się zacząłem rozgadywać na całkowicie inny, błędny temat. O, nawet żeby nie było nudno, moja postać rusza bronią. W tym czasie, bajo, dzięki wielkie. Jak się wam podobało, możecie zostawić łapę w górę, będę bardzo wdzięczny i powiększy to moje serducho niemiłosiernie, a się przyda przy tej masie. <laughs> Bajo.